To jest nuta typu generator opisów pod zdjęcia na Instagramie i nastolatki, zakochane nastolatki słuchające tego wieczorami, kurwa, przy zachodzie słońca. To jest coś typu, wiecie, to jest nuta typu, która wydaje mi się, że może zostać zakorzeniona
Był Yankee Gay.
Ktoś wykupił pominięcie piosenki.
w kulturze nastolatków, jak człowieku ten, jak on się nazywa,
Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów. Omegalul.
Zdechły osa, kurwa, jak się nazywa ta nuta? Patol, nie, no coś tam, no, ty moja patusiaro, kurwa, <laughs> to taki małczyk. Patolowe.
Nie rozumiem tego,
To jest nuta tego typu, w sensie nie mówię, że muzycznie tego typu, ale po prostu taki sam vibe, nie? Że będzie, że tak powiem, teksty będą cytowane przez zakochanych nastolatków i wiadomo, nie? Wiadomo, na schodkach, jakieś kurwa Carlo Rossi, coś teges, nie? I człowieku leci to z JBL Go. <laughs> W wakacje już to kurwa słyszę. Mi się ten numer, przyjemny bardzo. Przyjemny bardzo. <clears throat> Najbardziej nostalgiczny numer, jaki słyszałem w tym roku. Ma duszę, potrzebowałem tego. Hit na lata, nie na lato. O, proszę bardzo, widzicie. Ta nuta ma vibe blendu z 2K16. No mówię, że tak będzie, kurwa. Mówię wam, że to będzie numer pod opisy na Instagramie. I to nie jest nic złego oczywiście.